Dawaj, stary, ty z jedynki, ja z trójki.
Puszczasz? No.
Ty z jedynki, ja z trójki. Ja z trójki.
Może zadzwoń do niego.
Dawaj.
Zaraz będzie koniec drogi, wiesz o tym. O! Ho, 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 ale się zrobił.
No ale ja z trójki, stary.
No wiem, wiem.
Dobrze, ja teraz ja dwójka. Ja dwójka, ja. Ty jedynka.
<laughs> Te ci co se sprawdzają się w ogóle.
<laughs> O, uwaga, psy, psy.
O, łatka, patka, patka, hamuj.
Dawaj.
Dobrze.
Jeszcze ja.
Dobrze, patka. Wjechać.
Dawaj teraz jedynki.
Co za zjeby, no nie wierzę. Weźcie się rozłączcie.
Lewo?
W lewo, no. Zadzwoń do niego, a nie. Bo mi tutaj...
Co?
Zadzwoń do Dominik, zadzwoń do niego.
Czekaj. Do kogo?
No do Iskry, żebyś tam tutaj nie... Do, ty jakieś gadasz nam 200 na odcinku takie rzeczy będziesz gadał. Nie, dobra, no to będziemy jechać 30 na godzinę, okej.
A to jedźmy najpierw 30. To miał być wyjazd dla niej, sam mówiłeś. Niech jedzie tak, jak ona się czuje dobrze.
No, teraz jesteśmy sami. Ale ładnie to te Kawasaki jego brzmi. Ty jesteś w ogóle, Patka?
Jestem, no.
I będziemy w prawo jechać.
Okej.
No i jak ci się jedzie ogólnie?
No na razie jest super, próbuję teraz ogarnąć i czekaj, teraz dojeżdżam i dopiero redukuję sobie teraz na przykład, tak?
Tak, tak, tak. I puszczasz sprzęgło, redukujesz, puszczasz sprzęgło, rozumiesz?
Zwalniam i redukcja, redukcja i kierunkowskaz, tak, jest wolny, jedzie.
Ale no kurde, powiem ci, jakby tak auto jechało, to byś wyjechała na drogę.
Tak?
No, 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 no bo za szybko się zbliżyłaś.
Jezu. Ale widziałam, że nie jedzie, bo się wychyliło.
No, tam był stop.
O.
No, no, a brakowało tutaj odepchnięcia kierownicy, bo się nie zmieściłaś w zakręcie, co nie?
Dobra. Kierunek. No.
No, to jakbyś odepchła...
Czyli delikatnie w tą stronę nie, czekaj, w drugą.
No spróbuj teraz, odepchnij lewą stronę. Odepchnij lewą rękę. Lewą rękę odepchnij.
No wiem, to skręcam w tą.
No, no i teraz tutaj tu na zakręcie tak można zrobić, czyli jak będziesz teraz skręcać w lewo, to spokojnie i odkręca i delikatnie, delikatnie odepchnij kierownicę i motocykl sam skręca.
No, dobra. Dwójka. No.
Rozumiesz?
No, dobra.
No.
Ta jest, co ja zrobiłam.
O, dużo nauki przede mną, powiem ci.
No spokojnie, nauczysz się.
Na krosie było łatwiej.
Na krosie nie miałaś tych obrotów i tego wszystkiego, nie patrzałaś na to, tylko po prostu słyszałaś motocykl. Jak będziesz miała wydech zmieniony, też będziesz słyszała i nie będziesz patrzeć na obroty. Ale już jedziesz, no, teraz to jedziesz. Nawet trochę za szybko. Już o nich to nawet nie będę mówił, no, nieważne.
Bo ja próbuję ich dogonić, no.
No wiem, wiem, no ale teraz to oni... Chodziło mi o to, że jak jesteśmy w mieście, to żebyśmy się trzymali w zwarciu, bo tak to, wiesz, tarasujesz miasto, nie? A tutaj to nie ma co za nimi gonić, bo oni są porąbani.
Znaczy ja też za wolno ruszyłam, nie? Za wolno się zbierałam, no.
No, powinnaś...
Ale to wiesz, no jeszcze trochę i będzie okej.
No przecież ja nie mówię, że jest źle, no, w sensie wszystko do nauki, tylko ja cię właśnie chciałem od razu nauczyć, żebyś tą jedynkę i dwójkę pociągnęła, bo to nie jest auto, że Tutaj trzeba odkręcić.
Wiem.
Jeden odkręcasz, dwa odkręcasz i już jedziesz sobie 70, 50, 60, ile tam chcesz.
Ej, rzeczywiście, odpycham lekko kierownicę i skręcam. Szok.
No tak, no tak.
Zajebiście.
No, tak się skręca motocyklem. No i dobra, konsoni. Będziemy w lewo jechać.
Tutaj już? Tutaj? Nie.
No, no tak, konsoni po lewej. Hamuj, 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 bo nie wyhamujesz. Dawaj, skręcamy. Dobrze, dobrze, jedziesz. Ty, czekaj, bo oni tam chcą jechać.
Ejku.
Dawaj, nawróć się.
No serio?
No dawaj, dawaj, nawróć się i jedziemy.
Ja pierdolę.
Szybciutko.
A czemu oni tam dalej chcą jechać?
Nie wiem, bo tam jest fajny widok i chyba pewnie sobie zdjęcie chcą zrobić czy coś.
Jedziemy?
No jedziemy. Ale powiem ci tak, ruszasz zajebiście, więc zajebiście. Tutaj wszystko super, tylko za dużo rzeczy naraz się dzieje i twoja głowa trochę chyba... Ej, a gdzie ty pojechałaś?
No gdzie mam ja? Ja pierdolkam. Dobra, czekaj. Nawrócę tu.
Mówię, że za dużo rzeczy się dzieje naraz. Nie nawracaj teraz. Auto jedzie, no dobra.
Czemu? Daleko jedzie.
Dobrze, tylko się nie przewróć, proszę cię. Tylko tutaj jest dziura, uważaj. Powolutku. Znaczy powolutku właśnie.
Mhm.
Jak jedziesz wolno, to jest większa szansa, że się przewrócisz. Musisz w miarę pewnie jechać, wiesz, o co chodzi? I nogi trzymasz na nóżkach. Nie wystawiaj.
No jedź, jedź.
No, jedziemy. I tak, wiesz, jak jedziesz bardzo wolno, zresztą na krosie, pamiętasz na krosie, po piachu, jak jedziesz wolno, to zaraz się przewracasz.
Mhm.
A jak jedziesz szybko po piasku, to jest dobrze, nie?
Wiem. No nawet teraz mi się już źle jedzie, bo jedziemy za wolno.
No właśnie, no to trzeba jechać, odkręcić troszeczkę, no i o to chodzi. Dawaj tutaj przy prawej stronie, to nie będziesz po tej dziurze jechać, znaczy po tej hopce.
Mhm.
A co oni tutaj zaparkowali? No dobra. Tylko na tych kamieniach to ja nie wiem, czy zaparkuję. Kurde.
Może i zaparkuję. Witamy, moi drodzy, ponownie. Zjedliśmy sobie loda z konsoni. Bardzo dobre lody, chociaż obsługa taka troszeczkę nieogarnięta, no uczy się dziewczyna, no co.
Tak, uczy się liczyć.
<laughs> No. <laughs> Patka hejterka. Patka hejterka. No, uczy się dziewczyna liczyć.
O kurwa, ale teraz zajebiście to wygląda.
Co zrobimy? Nic nie zrobimy. Uuu.
Zawróć.
Co wygląda?
Display mode ustawiłem sobie na ten racing.
Aha.
Za 100 metrów skręć w lewo.
No ja nie wiem, po co mi ta nawigacja, szczerze. Kurde, ja...
Ja też nie wiem.
Nie, wyłączę, bo będziemy wkurzać. Znaczy ja nie wiem, w którym miejscu ta smażalnia będzie po prostu, ale to dobra, to ogarniemy, najwyżej się wrócimy. Ale ten motocykl...
W lewo?
W lewo, w lewo. W lewo i w prawo, na krzyżówce głównej. Motocykl Kacpra to brzmi tak, że szok.
Fajnie, no.
O dobra, Patka, tylko się nie wywróć. Jedziemy. Ej, ale dostajesz, paluszkami, ale dostajesz, spoko jest. No i co, już bardziej wyluzowana jesteś?
Tak, teraz tak, mogę jechać.
To dobrze.
23, 25 sierpnia jedziemy w góry do mnie.
No. W prawo.
Także mam nadzieję, że nie będzie tak, że wy mi powiecie, że kurwa nie macie terminu.
Nie no, muszę...
Ja już mam wolne wzięte.
To ja tak zrobię, żeby mieć wolne.
Gdzie jedziemy? W prawo?
Tak? Dobrze, Patka, żwawo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i co, Dominik, chłodniej teraz?
Zajebiście.
No widzisz, mówiłem, ta bluza, ona...
Ale mam bluzę rozpiętą, stary. W sensie kurtkę mam rozpiętą praktycznie całą.
No i o to chodzi, no ja tak samo mam. Znaczy nie całą, tak do 2/3. No i teraz przez bluzę mi przewiewa i normalnie się czuję, jakbym nie miał bluzy.
Jesteście?
Tak.
Jesteśmy, jesteśmy, dawaj, dawaj, jedziemy. Najgorzej, bo iskrownik nie jest połączony. Kasper nie jest połączony i to taka jazda trochę... Dobra, dawaj, misiaczku, jedź. Po lewej jego, dawaj. Dawaj, dawaj, gazu, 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 żwawo, żwawo. Jedziemy, jedziemy. No co jest? On nie jedzie? Co się dzieje? Brakuje mu mocy.
Coś sobie poprawiał chyba, nie wiem.
Misiaczku, pytam się ciebie, czy tobie brakuje mocy?
Aha, <laughs> okej.
Odkręć ten gaz, odkręć go. Nie bój się. Ja wolałbym, żebyś jechała przede mną. Proszę cię bardzo, żebyś odkręciła i przejechała przede mnie, bo wtedy jestem pewny, że ci się nic nie stanie. O, super, o to chodziło właśnie.
Aż mi się przypomniał Gajwer, ta rolka, nie wiem, czy to ty mi wysłałeś, czy kto, ale taka brzmiała tak.
Ej, czekaj, przerywa, no.
Kiedy kupiłeś motocykl, żeby uniknąć stresu, po czym stres też kupił motocykl.
Tak, właśnie, no.
Tak. <laughs> Ojej.
Dobra, misiu, teraz przygotuj się, zredukuj sobie na trójkę.
Tak, mam.
No i teraz za sekundę dawaj na lewo i gazu, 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 mocno. Tylko uważaj na tą BMK, uważaj na tą BMK i gazu.
O, jedzie, kurwa. Dobrze.
O Jezus, ale dostałem kamieniami od Patki, nie jedź po tym, Patka, ała.
Dawaj przed nas, Patka.
Przepraszam.
<laughs> Ała, moja kamerka biedna.
Ale poczułam na nogach to.
No to pomyśl sobie, że ja cały się obsypałem tym przez ciebie.
<laughs>
Patka, dawaj na początek.
Czemu? Nie. Mi jest tutaj dobrze.
Dobrze, dobrze, niech będzie tak po środku. Tak bezpieczniej będzie.
O.
No i jedziemy prosto.
Możemy trochę szybciej?
O, tu jest... Czekaj, skończy się zabudowany i będziemy jechać szybciej. Misiaczku, a ty się trzymaj albo prawej, albo lewej. O właśnie, tak. Po środku nigdy nie jedź.
Okej.
Nie ma iskrownika. Nie wiem, gdzie on jest.
No właśnie. Zadzwonisz do niego?
No, zadzwoń, bo to kurde z nim to jest tak właśnie. Amba Fatima, jest i go nie ma. No i jak się czujesz tak wśród motocykli? Ej, jak ten mem, owca WK. Jak się czujesz?
Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Ja tego nie znam.
Nie znasz? A.
O, nie odbiera, ma wyłączony telefon.
Może mu padł, bo on coś tam mówił, że ma słabą baterię. Poczekajcie, puścimy tego busa? Bo on bardzo się...
Nie no, to przyspieszmy po prostu.
No to dawaj. Znowu jedziesz środkiem. O właśnie, tak. Bo jedziemy na szachownicę. Dominik jest pierwszy po prawej, Kacper jest drugi po lewej, ty jesteś trzecia po prawej, a jestem czwarty po lewej. Taka szachownica i tak się powinno jechać motocyklem.
Okej.
A jak zjeżdżasz do środka, to jest niebezpieczne. No, a Dominik to w ogóle już odwala. <laughs> Ła, cały czas dostaję jakimiś kamieniami.
To mi się sam ci zrobić.
Ale nie od ciebie, nie, to teraz od Kacpra.
Gdzie Kacper?
Dobrze, idą. Dobrze, Patka. No i odepchnij kierownicę, wiesz, o co chodzi. Spokojnie mogłaś jechać tak jak szybko, jak jechałaś wcześniej.
Dobrze, o to chodzi. O to chodzi, dawaj, Patka, dawaj. Dobrze jest. I nie hamuj, tylko kierownicę odepchnij i się kładziesz. I jedziemy, bardzo dobrze, żwawo, pięknie, o to chodzi.
My heart is a ghost town.
Nie, lepiej. And I won't go. I have guns in my head and I won't go. And spirit in my head and I won't go.
The ghost town.
A to ty słuchasz muzyki, chu...
Bo nie mogę słuchać twojego pierdolenia.
Aha. <laughs>
<laughs>
Dzięki. Jezu, już mam muchy na kasku.
No, słuchaj, ja...
No, normalne.
Już wiem, jak to ty czujesz.
No. Ale szczerze to ja nie wiem, jak my... Kurwa. Nie no, ja go wyłączę zaraz.
Kogo mnie?
No kurwa, śpiewaj stary, jak już słuchasz, to słuchaj, nie śpiewaj. No i ile jedziesz?
130.
Jak się czujesz? <laughs>
Ej, a mój też będzie tak strzelał?
Nie.
Aha.
Oczywiście, że tak.
A ty nie dajesz na połowę?
Teraz ty, Patka. Nie no, żartuję, dawaj na trójkę. Na trójkę. I gaz do końca. I czwórka. I do końca. Odkręć. Mocno. Dajesz. Uhuhu! Dobrze. No i jak się, Patka, jechało?
Nie, teraz to było ekstra.
Do lewego, do lewego, do lewego. O kurwa, na drugi pas dawaj się w ogóle.
Na lewy pas, na lewy pas, Patka, na lewy.
Przejebany.
Jak wjedziesz w to, jak w to wjedziesz, to się nic nie dzieje.
Boże. Jechałam!
Nic się nie dzieje.
A Jezu!
Nic się nie dzieje. Tylko tak jak na krosie, podnieś dupę, jak wjeżdżasz w coś takiego.
To w prawo, panowie i panie.
Dobrze. No i jak się jechało teraz tak szybko?
Taka adrenalina.
O, tu jest na prawo.
Tu, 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 tu. Ostrożnie tylko teraz, Patka.
Można tam wjechać motocyklami?
Żeby się nie zatrzymała na tym. O, o. Dawaj, dawaj, śmiało. Tak, można. Panowie, może by tu stanąć? Ej.
Tak tu ładnie, nie? O, chodźcie tak.
No, o, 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 o. Tylko w drugą może, co? Czy nie? To, czy tyłami?
Nie, w tą, ja bym tak. Przodem w tamtą stronę. Tak jak ja stanąłem pod kątem.
Dobra.